Siema widzowie, z tej strony Wojtek, a dzisiaj jest ze mną brat.
Siema.
Dzisiaj i kolejny odcineczek. Dzisiaj mamy 480 tysięcy. Nie skończyłem tego, widzowie, miałem pilną sprawę poza odcineczkiem. Musiałem znaleźć te znajdźki wszystkie. Dzisiaj będziemy jechać po nowe nabyteczki. Pokażę wam, ile znajdziek udało mi się znaleźć. 7 znajdziek. Przybliżę wam trochę nawet. Tutaj 7. 7 znajdziek, mi się zdaje, że to jest spory wynik, bo mamy jednak 480 tysięcy. Oj, widzowie, cieszę się, bo trochę tej kaski mamy, więc wsiądę sobie do case'a mojego. Dzisiaj też będziemy robić sianokosy. Włączymy sobie koguciki i pojedziemy sobie. Dzisiaj będziemy robić raczej sianokosy na łąkach, dokładnie na tej większej łące. Później zrobimy sobie na tej mniejszej. Ogólnie, no jak wiecie, sprzedałem to poza odcineczkiem. No i teraz będę musiał tutaj to jakoś zrobić tak, że tu będzie tak zrobione i tu będzie tak zrobione, więc to się wszystko ogrodzi. Ale na razie lecimy sobie po nowe nabyteczki, które kupiłem sobie poza odcineczkiem. Naprawdę dużo na nie nie wydałem, bo kupiłem dosyć spore rzeczy, a jakoś tak dużo za nie nie zapłaciłem. Ogólnie jest wrzesień, więc troszeczkę czasu przewinąłem, bo mamy wrzesień. Więc lecimy po nowe nabytki. Będziemy robić dzisiaj sianokosy. Mi się zdaje, że git akcja. Oczywiście zachęcam do zostawienia suba. A, powiem wam tyle. Tutaj gdzieś z tej strony, gdzieś na tym murku leży czarna owieczka. Więc jeżeli ktoś gra na tej mapie, to na tym murku leży czarna owieczka. Mi się zdaje, że git. Takie skrytki tu porobił ktoś. Bo naprawdę no jest to niezmiernie ciężkie do znalezienia. Jeżeli się gra samemu, no to też nikt ci nie pomaga. I tyle mogę powiedzieć. Jeżeli będziecie nie słychać tam dźwięki w tle, to trochę wiatr wieje i brat ogląda TikToka. O nie! Po co ja brałem ten obciążnik? Zawiał, obciążnik muszę tu zostawić. Zapomniałem, że ja kosiarkę też na przód kupiłem. No tak, mamy tutaj takie potingerki. Napiszcie w komentarzu, czy u was też mocno wieje wiatr, bo u mnie...
Tak średnio.
No u nas tak nawet mocno. Spinamy ten zestaw i lecimy na łąkę pierwszą, bo dzisiaj kosimy jedną łąkę. O, jest w końcu kosiarka, która składa się do góry. Jest bardziej realna. Dobra, teraz nadepniemy sobie tą do przodu i lecimy na łąkę.
Kable do góry. I lecimy. No nie jest to jakieś, nie są jakieś to wielkie kosiarki, bo ta z tyłu ma 3,5 metra, to jest największa. Ale zawsze coś jest. Dobra, to tak. Mapka. Jedziemy sobie w mapę. Jedziemy na łąkę 33. A nie, bo to jest ta mniejsza. To jedziemy widzowie na 33 i tak. Ja jestem tu, czyli pojadę sobie tędy mostem, cyk, cyk, dobra. Lecimy. O kurde! Chłopie! Nie widziałem go. Lecimy. Ogólnie ja będę jechał tędy i trochę chyba będę zaczepiał znaki, ale nie wiem. O! Co? What the... WTF? Zatrzymał się na przejściu! Nie, w ogóle widzowie, ta mapka to jest przekoks totalny, nie? Ta mapka to jest taki koks. Jest jedna z lepszych mapek do farminga. Lepsza nawet od tych oryginalnych.
No teraz to tak zaczęło trochę wiać.
No właśnie brat dołącza do filmu. O, czekajcie, widzowie, muszę się cofnąć. Pyk, lecimy. O, Dicka leci. A tak nieraz nazywam te samochody takimi markami, które mi przypominają. Nie, czy to jest naogrodzona nasza łąka? Nie wiem. Widzowie, to jest raczej to nasza łąka, ta ogrodzona.
No skąd wiedziesz?
Zaraz zobaczysz.
Rowem.
Cyk, lecimy tędy. No widzowie, troszeczkę będzie wożenia jednak tej trawy, kawałek trasy jest, ale no dobrze, że chociaż case leci 50 na godzinę, a to plandeko ładnie powiewa, naprawdę. Teraz wyszły takie fajne mody do farminga. Nie, tu jest nasza łąka. Okej. Nie, to też nie jest nasza jeszcze. Tu jest nasza.
Miałeś odejmować pieniądze.
Co?
Miałeś pieniądze odejmować.
Przecież to są ze znajdziek, brat.
A, no tak.
B. Dobra, włączymy sobie tą E, F, G.
A, B, C, D. H, J, K.
Dobra. Włączamy. I teraz.
Nie kości.
Gdzie?
Nie robi ci na słowa.
Kosi.
Znaczy na...
Kosi.
Robi.
Weźmiemy sobie tak. To już jest opuszczone, opuszczone. Włączymy sobie i tą. Będziemy z nimi jeździć 22 na godzinę. A ze zgrabiarką ustawiłem, żeby 20 jeździć, bo to jest troszeczkę szybciej. Będzie podobnie do kosiarek. Aha, czyli to leci wszystko na jedną stronę i tak zgrabia. Ty, ta tylnia to jest... Ta tylnia to ma zgrabiarkę od razu.
Jak ktoś se kosi taką na...
Serio?
No zobacz, jak tu rządek robi. Jak ktoś kosi na taką trawę, to można sobie od razu zbierać to. Jak ktoś kosi na taką nieprzetrząśniętą trawę. <clears throat> No to będę się starał jakoś mijaków nie robić.
W wszystkich kosiarkach tak jest.
Nie, w niektórych nie jest tak. Niektóre to rozwalają po całym tym, nie?
No niektóre tak.
O, ja już widzę tutaj, kurde, pole, które na pewno kupię. Tutaj. Tutaj i to będzie...
Sorgo.
To raczej będzie wszystko połączone. Tu będzie to połączone, jak tu kupię już. Ty, ale...
Brat koś był 7 minut odcinka.
Właśnie, no tu dojazd mają długo, a my to dopiero kosimy, widzowie. Ale dobra, skosimy sobie całą łąeczkę może dzisiaj. Jutro będzie zgrabianie i trząśnięcie tej trawy. Bo wątpię, że zrobimy w jeden odcinek dwie rzeczy, ale to raczej tak nie zrobimy dwóch rzeczy. A tutaj trzeba wyminąć pięknie słup. Nie wiem, widzowie, możecie napisać w komentarzu, jak wy kosicie łąkę. Czy wy kosicie tak o, czy byle jak kosicie. Ja zawsze lubiłam kosić byle jak, ale teraz się już trochę nauczyłem kosić tak lepiej. Bo kiedyś nakosiłem se tu przejazd i dwa poprzeczniaki i tu przejazd, nie?
Brat to zawsze kosi tak kółka robił.
No, teraz robię bardziej tak w kółko.
O.
O, widzowie! Słyszeliście to na pewno. Ale no, życie youtubera jest takie, że trzeba nagrywać nawet w wiatr.
Zobaczyć, czy jest prąd.
No, brat idzie zobaczyć, czy prąd jest. Ale no jak nie ma prądu, to będzie gorszy internet, będzie się wolniej wstawiać. Nie wiem, kiedy ten odcinek widzicie. Czy widzicie go jutro? Czy widzicie go dzisiaj? Znaczy jutro, jak?
Ale laptop by się ściemnił, jakby nie było prądu.
No właśnie, więc ten... No, ale jakby nie było prądu, to by było słabo, bo internet by był słabszy, co nie?
I by zaczynała na farminga.
Nie, by się nie wstawił odcinek tak szybko. A ja chcę go szybko, no ja chcę go szybko wstawić.
No dzisiaj byś nie wstał.
Ogólnie teraz no tak koszę wokół. Kiedyś kosiłem tak, wiecie, przejazd za przejazdem, teraz koszę wokół. Tak mi jakoś wygodniej kosić wokół. No tu są wyboje na tej łące, o i właśnie rozkosiliśmy łąkę na pół, ale wiecie. Też na łąeczka taka mniejsza jest, a mamy dwie do skoszenia i dwie do zwiezienia, więc raczej zrobimy po prostu tak, że wiecie, zrobimy jeden odcinek taki dzisiaj, że skosimy całą łąkę tą i pojedziemy na tamtą. Ja poza odcinkiem dokończę kosić tamtą łąkę najwyżej i zrobimy przetrząsanie na obu łąkach i tak zrobimy, wiecie, że na raz z łonek będziemy wychodzić, a nie tak, że po jednej łące, nie? Zrobimy akcję od razu na dwóch łąkach i tyle.
No też ta łąka 43 jest większa. Dzisiaj nie wiem, czy w ogóle tą skoszę. Bo się tak planuję się w 20 minutach odcinka zmieścić. Bo dosyć jeden taki długi odcinek, to zaraz to takie krótsze powrzucać. Macie co, no mówię, że macie co oglądać, nie? Bo macie co oglądać. A też czas i tak nie pędzi, mogę powiedzieć, że czas nagrywkami też, wiecie, nieraz to trzeba i wieczorem nagrywać o 21, czy o 22 pamiętam, jak brat siedział ze mną i nagrywał. Pamiętasz to, brat?
Mhm.
Ogólnie postaram się dzisiaj wrzucić też jeden odcineczek na ten kanał, a na główny to raczej nie wrzucę, bo wiecie, widzowie, na głównym już tak będzie trochę mniej odcinków, będą co tydzień albo co 2 tygodnie będą filmy. Bo na głównym przecież nie ma co nagrywać, będę musiał poczekać na jakieś modziki do farminga i będziemy wtedy nagrywać. Bo 19 na główny, znaczy na dodatkowy, może, to też jest dobry pomysł, więc może raczej będę wrzucał na dodatkowy 19.
I może 19. Byśmy zrobili drugi sezon. Drugi sezon.
Raczej drugiego sezonu to nie robię, zrobię po prostu serię Ursusowe Gospodarstwo z 19. Przygotuję tam pola, raczej na osinie będziemy robić.
A ja zrobię drugi sezon tego.
I to raczej będzie największe, i to raczej będzie, nie będą takie małe ciągniki, tylko też będzie jakiś New Holland, też szóstka na przykład. Ale 19 by było jeszcze fajnie nagrywać. Mój kolega na przykład ma 19 farminga, kupił sobie. I też mówi, że paru rzeczy by się chciał dowiedzieć. Jak się w 19, co się robi w 19 i co tego. Nie wiem, czy też serię z Minecrafta wam nie zrobię. Tak o, nie zrobię wam serii, bo też było fajnie z Minecrafta ponagrywać. I dobrze, mamy 11 minut odcinka. Mamy 11 minut odcinka. Dzisiaj tak 20 minut wam wstawię.
Dobrze, dzisiaj na telefonie nie zacina.
No, a jakby się zacinało? Ale nie, na nagraniu się nie zacina. Jak patrzę na odcinki, nieraz przejrzę na YouTube odcinek, to nie przycina. A ogólnie mi się zdaje, że ta łąka jest najniefortunniejszą łąką. Zobacz, jakie braku są wyginasy.
A tą łąkę kiedyś miałem.
Nie, tu trzeba po prostu kierownicą grać. Na kierownicy tu trzeba grać. Jak będę miał kierownicę, kiedyś może, no to będziemy nagrywać z tej serii. Ogólnie z tej serii będę nagrywał filmy raczej codziennie, bo to jednak GR Wojtas seria już czwarty odcinek. 4 dni? Chyba. Albo 3 dni.
Nie no, dzisiaj zobaczę.
3 dni. 3 dni. 3 dni to już będzie czwarty odcinek dzisiaj. 3 dni nagrywania, czwarty odcinek, więc fajnie ta seria się rozwija. Chciałbym naprawdę tu nagrywać sporo.
A nie, że 15 odcinków i skończyliśmy serię bracia. Ale wiecie, już tam byliśmy tak rozwinięci, że aż trochę za bardzo, jak planowaliśmy.
My planowaliśmy się tak wolno rozwijać, a za szybko.
No, a się rozwinęliśmy trochę za szybko. Tak.
Bo a to to, a to to.
Bo okazało się, że ten Masej jest tak średni i zamiast 280 to przeczytałem, że on ma tam chyba 200 coś. Ale to on tak nam się bagował też trochę.
I kupiliśmy sobie Fenda.
Widzowie, bardzo dobrze idzie. Skosiliśmy łąkę.
I kupiliśmy sobie Fenda.
Ej, skosiłem łąkę w 5 minut.
Duży. Co?
No, skosiłem łąkę tam więcej może. No więcej troszeczkę. Może mniej, nie wiem, ale poszło to łąka tak szybko poszło, nawet się nie szczaiłem, że łąkę skosiłem. Ale wiecie, widzowie,
To co, może jeszcze dzisiaj na odcinku zrobić te?
co? Nie, ja teraz jadę drugą łąkę kosić.
Nie. No tak.
Bo ja robię takie coś, że od razu później przetrząsnę dwie łąki, nie?
Mhm.
Nie, tu mnie korci, żeby zrobić jakiś fajny wyjazd tego. Zobaczmy sobie, co jest na przecenie.
Kup se tą, tą.
Nieciekawe rzeczy. Zobaczmy sobie, ja tu mnie widzowie korci.
Kostkę.
Mnie tu widzowie korci, żeby zrobić przejazdek. Mnie tu korci, żeby zrobić taki piękny wyjazdeczek. Właśnie się zajmę nim. Zaraz wam pokażę.
Pamiętacie, jak brat nam zrobił ten silos?
No raczej widzowie raczej to pamiętają.
Tam był taki ja.
No tak.
Nie zdążyliśmy nawet zrobić akcji gnój.
Nie, ale pewnie kiedyś jeszcze może pojawi. Nie wiem, czy to będzie git, czy nie. Ale zaraz jeszcze postawimy taką trawkę, wiesz.
Piękne przypominanie jest.
Taką o.
70 ton gnoju.
Stawimy drzewko.
Było.
Tu i tu i tu.
Co, tylko 10 zł?
Tu. No to drzewko stanie mega. O, jak tu będzie fajny wyjazd, jak tu się nawet przyczepą nie wiedzie teraz. A nie, wiedzie się. Nie wiem, czy się tu po całej tej nie pociągnę drzewa, ale raczej nie.
Ale nie będziesz tam z zgrybiarką.
O, tu jest las fajny. Ja przez ten las będę kiedyś na pewno przejeżdżał. O, czekaj, bo ja tu chyba tędy muszę jechać, mi się zdaje.
Ja go sobie kiedyś kupię. Bo gram na tej samej mapie.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Do tyłu. 43 ja już widzę na minimapce.
Ja taka.
O, pięknie, ładnie. Ogólnie case to jest najszybszy ciągnik.
Dawaj z drifta wiedź.
Nie umiem.
A to wypożycz manę i zrobić taki odcinek driftowanie manem.
Może. Może na TikToka coś będę wrzucał też.
No.
TikToka co założę.
TikToki mamy.
Właśnie. Ale nie wiem, może wam na TikToku <laughs> powiem, na jaki kanał macie wpadać.
Jeszcze nagrywasz na TikToka.
Tak, ale tylko jeden filmik. Lecimy se. O, żebym ja tu dróżki nie przegapił.
A gdzie jest dróżka?
No tu jest.
Tu.
No i tu na 43 jadę teraz.
Ja mam właśnie tam ten lasek, co ty chciałeś go kupić.
O 15 minut równiutkie.
Ja mam tam ten lasek, co ty chciałeś go kupić poza odcinkiem.
15 minutek. Czekaj, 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 czekaj. A ja na razie to nie wiem, czy nie będę żadnych pól planował kupić, bo mamy 500 tysięcy prawie po tych znajdźkach, ale tu jest nawet wjazd jest.
A ja zrobiłem sobie najgorzej ze save'em.
Nawet tu jest wjazd.
Nawet tu jest zjazd.
Brat se może przecież kupić takie tabliczki, co są po 8 milionów.
Mogę, ale ja tego nie kupuję, bo to jest takie trochę oszustwo.
A ja kupiłem i przewinąłem czas i mam teraz 95 milionów.
Tak, a to jest oszustwo. Ogromne oszustwo. Jak dla mnie to... Ja tam nigdy nie... Ja tam dodałem może kasę, ale to na takim prywatnym save'ie, na którym testowałem mody. No to wtedy dodałem. A tak to nie dodawałem.
O, dobra, nie.
O nie, jakie tu są wyboje, mój Jezu.
Tu będzie jeszcze gorzej ciąć.
Mój Jezu. No, no tak. Dobra, kosimy, widzowie, kosimy.
I zaraz się okaże, pół łąki zostało nieskoszone przez wyboje.
Dobra, ja koszę tak odtąd.
Ale zaczęło zacinać?
Ale tak... Nie. Kosiarka tak chodzi.
Nie, w telefonie. Taki był jeden moment.
A może i tak. Ale widzowie, trochę tam będziemy kosić. No jeszcze tak z 5 minut pokosimy. Też pół łąki może zrobię na 5 minut. No ja te 22 na godzinę, ale tu ciężko przejazd jest jeden zrobić. O, tutaj jest też fajne poletko.
Ja je chcę mieć.
No brat, nawet nie wiesz, które to jest poletko.
Wiem.
Dobra, widzowie, lecimy tędy.
55.
Kosimy jak najwięcej łąki, żeby mieć dużo trawy dla krów.
Dużo krawy.
Trawy!
Aaaa, krowy dla krów.
Trawy. A krów też dużo musimy mieć, bo mamy ile? Zaraz widzowie sprawdzę.
15.
15, serio? No, 15.
Haha. Nawet nie wiedziałem, tylko tak myślałem, tak walłem.
O, sarna! Żeby pod kosiarkę żadna nie wpadła.
Przetnij, przetnij ją, przetnij ją.
Nie. Brat! Jak mi zablokują komentarze albo filmy, no to nie wiem, co ci zrobię.
Ja nie raz chciałem dla farmingu oczywiście.
Lecimy, lecimy.
Ale nie, fajnie to wygląda. Postarali się nad tym farmingiem, bo fajnie to wygląda, jak jedziesz z tymi kosiarkami złożonymi, że tą folię ci podwiewa i te dźwięki.
No. Fajnie to wygląda, jak sarna biega po łące. A jakby dodali bociany, które chodzą po rżysku.
O.
W prawdziwym życiu tak jest codziennie. Tak, w prawdziwym życiu to widzę, my sobie kosimy bizonem, a tu nagle bocian przelatuje nad bizonem. Nie? My ze tatą kosiliśmy.
I fajnie to zrobili jak ten. Jak, że rozkładanie tego. Przetrząsarki?
No, przetrząsarki. Nie, zgrabiarki.
Zgrabiarki takiej małej to takie put, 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 put.
No. No. Ja kupiłem już taką większą.
No i tam się nie rozkłada.
Nie, jak się nie rozkłada?
No i, ale to jest, nie wsadza się tych zębów.
Rozkłada się ją. A, ale to ona jest fajna, bo za 20 tysięcy taka taniutka. Ogólnie tanie maszyny są do tego. Patrzcie, pokażę wam duże maszyny, a są tanie do... Jak ktoś by chciał robić sianokosy, no to są bardzo tanie maszyny do sianokosów. Nie wiem, dlaczego dodali sobie takie tanie przyczepy. No, zobaczcie, no to jest 70 tysięcy, ale no wiecie, patrzcie, już to wiecie. To już ogólnie pobierzecie sobie moda na przyczepę, To macie 75 tysięcy 32 tony, właśnie ją kupiłem. Przetrząsarki. No patrzcie, widzowie, ceny. No mi się zdaje, że są jak najbardziej git.
Ale bardziej się opłaca ta, bo ta jest tylko o 500 zł droższa i o ile jest większa?
Trochę. Troszeczkę. Ale zobaczcie, no ceny nie są jakieś wygórowane, naprawdę, powiem wam.
Wow.
Ceny nie są wygórowane. Ja mam ogólnie chyba... Ile ona ma?
Ty masz chyba Tom Pottinger.
No tak, ale ile on ma? 5 metrów.
4,7.
5 metrów. No, 5 metrów. No i zgrabiarki są chyba dosyć tanie. Ja mam tą Samasza i w ogóle ona jest mega tania. Później jest ta za 110, ale zobaczcie, ta fajna klas, którą musicie sobie z moda pobrać, bo oczywiście twórcom się nie chciało dodać klaski. Jest dosyć tania.
No teraz się odpiszę ci twórca działa software.
Że?
Dlaczego ty na nas mówisz tak?
Może nie chciało wam, no nie chciało mi się dodać. Ale widzowie, skosimy sobie tą łąkę, ogólnie mamy 19 już minut filmu, ja dopiero drugi przejazd robię. Dojedziemy sobie tam do końca kółka, do końca...
No to nie. Daj mu gazu, daj mu gazu.
No daję mu gazu, chłopie.
Palnik pełen.
Gaz w podłogę. Koguty nawet włączyłem. Ej, nie, wyłączę koguty, to mu dojdzie 7 koni mocy. Nie, klimę trzeba wyłączyć, klimę wyłączam. Jest wrzesień, widzowie, jak pootwierane wszystko. Nie wiem, ile stopni może być w farmingu, zaraz to sprawdzimy.
Możesz zobaczyć sobie przecież.
Cicho, cicho, brat.
Cicho, cicho, dobra.
Czekaj, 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 czekaj. Czy ja tu jest?
To się na samej górze sprawdza.
Tak? Tu.
No, tu.
O! Co? A później ma być...
O 20:22 stopni.
Ile? O 19 ma być 23 stopnie, 25.
O 17.
Moje... Ej, sprawdź sobie pogodę w listopadzie.
I deszcz będzie padał.
Zobacz ten...
Jest październik,
Zobacz sobie listopad.
To jest październik.
Tu jest listopad. Listopad sobie zobacz.
Pierwszy.
2 listopada. 28 stopni.
Jakby tak było w prawdziwym życiu,
To jeszcze by żniwa były.
to już bym dawno siedział na tym, na ciepusiu, na turze, basena bym się zrobił i by się siedział.
Tak. No. Ale teraz nie ma listopada.
Byś to nie oblewały wodą.
Jeszcze trzeba ten, prawie rok czekać na listopad.
Niestety, ale tak. A chcę żniwa.
No. Żniwa są najlepsze. Tak.
Można sobie z lodów ile chcesz i gardło cię nie zamrozi.
Ej, żniwa są dobre jak sianokosy. Sianokosy też są takie fajne. Co nie?
No, bo tak słoneczko świeci.
No. A bo tam nieraz się... Ale my niestety nie mamy siły do tego, sianokosów nie robimy, nie? Bo tam nie mamy krów. No w farmingu można poczuć ten klimat sianokosów. Więc widzowie, tym pięknym akcentem case'a kończymy odcineczek.
Kończymy ten odcinek.
Pozdrawiam was serdecznie. Oczywiście
Wbijajcie na nasze TikToki.
przypominam o zostawieniu łapki w górę, subika z dzwonem.
Suba na kanale. Wbijajcie też na mój kanał.
Wbijajcie na mojego TikToka GR Wojtas. Widzimy się w kolejnym odcineczku. I cześć!
Cześć.